Dobra, nagrywa się.
Mamy cięcie taką piłką,
No fajna.
więc będzie ciężko.
No. Ale przynajmniej mamy trochę łatwiej.
No. Sekatorem mi się tego nie chciało robić.
I pytanie, gdzie to położyłeś?
O.
Ten sekator.
A gdzieś tu leży.
Gdzie jest?
Czekaj. Tu leży.
No, mam ślady na dłoniach. Nie wiem, czy w kamerze będzie widać. O. Od korców. De facto tutaj też widzimy.
No w sumie.
Jeśli tu trochę obciąć, to byśmy tam mieli przejście.
Ale myślę, że jedno przejście wystarczy.
Na razie tak.
Ja też widzą, co mamy zamiar wyciąć.
Mamy zamiar wyciąć ten krzak,
Ten co ja tnę.
no, by zrobić tutaj przejście.
I jeszcze tamto.
Jeszcze sam
To podejdź tam.
jest. O, jeszcze tutaj mamy zamiar wyciąć. Jest tu trochę wycięte. I no. I co mam dalej mówić?
No chodź tu. Po prostu pokażę jeszcze.
No.
Dziwne, że ta piłka jest ostra w ogóle.
No.
Bo jak na to, że ją znaleźliśmy.
Sekator?
Mi się wydaje, czy było widać rejestrację.
Nie wiem. I tutaj mamy takie okienka w płocie.
Bo jak było widać rejestrację, to jesteśmy w dupie.
No. I tutaj tu mamy taki schowek na co to jest schowek?
A nie wiem, tam po prostu tam dajemy. Tu jest schowek.
No tu jest ten schowek na kamienie, patyki.
Kamienie.
A tam jest na schowek dla nas dwóch. Potrzebujesz?
No możesz dać. A nie, jednak nie.
Możliwe, że na reklamy jakieś coś załatwiamy. O. Nie zabierze?
Jeszcze to.
6 minut.
No to jakieś 10 ciąłem.
No. Mniej więcej 5 minut ci zajęło. 5-6 minut.
Sekator, sekator, sekator.
Ja mam.
Chuj, że pokazuję 15 razy twarz.
Staram się odwracać kamerę.
Ogólnie chwilę po tym odcinku wleci kolejny.
No, u niego.
U mnie?
No.
Nie, nie u mnie.
U mnie?
No, nie, na naszym kanale.
No.
Na tym, na którym teraz oglądacie.
No. Możliwe, że tajemnica ogrodu, drugi odcinek.
No.
I fana kozurka ma natka. Non stop fan. Tak, ta kozurka. Znaczy to nie przestawiła się bawić. I te gałązki tutaj na górze.
Jest tak?
Tak.
Okej.
Bo trochę zahacam głową.
Powkładaj tam do schowka. Które gałązki?
Tak.
I tyle? Ej, patrz, ile tutaj ten.
No, nie muszę już się schylać.
Nie no, musisz na pewno, bo ja okaleczę to drzewo. Z niego woda leci.
Nie, to jest żywica chyba.
To jest woda. Z tego wyleciała woda. Bo jest sucha. Z tego leci woda.
I tak w ogóle jak ktoś to ogląda, to proszę piszcie pytania do Q&A.
No.
Bo byśmy zrobili. Nie no, czekaj, co z tym zrobić?
10 minut odcinka.
Okej, to dobrze. A, ogólnie na moim kanale dzisiaj też chyba wrzucę odcinek, chociaż nie jestem pewien.
Jak coś, jak będzie mi się chciało, to ja u siebie wrzucę też odcinek animację. Zobaczę, jaka animacja będzie pierwsza. Możliwe, że coś Marvela, z Avengers, z pełnej serii,
Ja tam wrzucam na mój kanał
z Robloxa.
Z Robloxa, Fortnite'a i ogólnie z gier. No to co? Zakończmy ten odcinek.
Okej. Dawaj, dobijamy do 11 minuty.
Dobra.
4, 3, 2, 1.